Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Albiona. A dzisiaj to, czego nie było miesiąc temu i nie wiem, czy dwa miesiące temu pewnie było, ale miesiąc temu o tym zapomniałem, to wyzwanie poszukiwacza przygód, wyzwanie Morgany w maju. Zapomniałem w kwietniu, nie pamiętam, czy w lutym też nie zapomniałem, ale na pewno w kwietniu zapomniałem odebrać tych skrzynek i wam tego nagrać. Więc dzisiaj odbieramy. Oczywiście jak zwykle odbierałem sobie tutaj te rzeczy od razu, jak to wbiłem. No i zobaczymy, co tu dzisiaj poleci. Tylko podzielimy sobie wszystkie cztery. Wszystkie cztery sobie podzielimy i będziemy tutaj otwierać. Oczywiście jeszcze na samym starcie Wam przypomnę, że na początku filmu w prawym górnym rogu ekranu pojawił Wam się proponowany film. To jest o losowaniu 6-3 itemków za tam łącznie milion, gdzie możecie wziąć udział w tym losowaniu, no i sobie wygrać takie itemki za milion. Tam wszystko wyjaśnione jest. Po prostu możecie cofnąć się na początek filmu i kliknąć tam w prawy górny róg. Dobra, to by było na tyle z mojego gadania o takich rzeczach. No i teraz zaczynamy otwieranie. Nie pamiętam, ile wtedy na ostatnich materiałach z tego nam dropiło, ale zobaczymy, ile dzisiaj nam wydropi. No i wydropiło 170k. Tutaj w miarę postaram się to jakoś układać do jakiegoś czasu. Zobaczymy, jak to pójdzie z tym układaniem. Tutaj 171k. No właśnie teraz nie wiem, czy to git, czy nie. Chyba niezbyt mi się wydaje, bo nie pamiętam, ile dropiło z wcześniejszych miesięcy. Tutaj podobnie. Tak na szybko staram się patrzeć, ile tego podropiło. No i raczej tak no podobnie z tego, co widzę. Troszeczkę mniej tego. Nie dało żadnych tomisk. Woreczków, no to dało szóstkowe. Dobra. Otwieramy kolejne. A i tutaj to łączy. Okej. Miałem nadzieję, że sobie tak poukładam to po kolei, ale to raczej bym musiał gdzieś indziej. No i tu chyba dało jeszcze nawet mniej.
600 tysięcy. Chyba najmniej. Nie pamiętam, czy kiedyś nie mieliśmy 500 tysięcy. Ale chyba najmniej z tego wszystkiego, jak dostałem. Chociaż potkę dostaliśmy, ale potka chyba zawsze wypada jedna. Więc no. Tak średnio. Użyjemy, żeby chociaż troszkę więcej tej kasy było na koncie, bo nie patrzę na moje saldo. <laughs> Dobra, tutaj odłożymy. Nie pamiętam, gdzie miałem to. Gdzie ja to miałem? Tu miałem książeczki. Sobie odkładam książki, nie wiem, na co je zużyję, zobaczymy kiedy indziej. No i tu są te też itemki na sprzedaż. No i 600k. 600k w maju nam dropnęło. Będę musiał zobaczyć ten. Na koniec roku, jeżeli będę przez cały do końca roku grał i nagrywał wam Albiona, to na koniec roku zrobimy takie podsumowanie, ile w danym miesiącu nam dropiło, gdzie po prostu pooglądam sobie materiały, no i na pewno złapałem zawiechę, bo naprawdę nie pamiętam, czy w marcu, czy w kwietniu nie otwierałem tych skrzynek, no ale najwyżej jeden z tych miesięcy albo oba zostaną wykluczone z tej listy wtedy. No i co? To by było na tyle. Trzymajcie się. No i na razie. Cześć!